Główny Urząd Statystyczny przedstawił niedawno nowe prognozy demograficzne dla Polski sięgające dwa tysiące sześćdziesiątego roku. O założenia, które za nimi stoją, można się spierać i ten spór oczywiście trwa, ale one tak czy inaczej są dosyć zatrważające. Nawet w optymistycznym wariancie sugerują, że populacja Polski za czterdzieści lat będzie o trzy miliony osób mniejsza niż dzisiaj. W scenariuszu najbardziej według G U S prawdopodobnym populacja zmaleje o siedem milionów osób. To oznacza szybkie starzenie się ludności i postępujące problemy z dostępnością pracowników, problemy, które pracodawcy wskazują już teraz. W dzisiejszym programie Prosto z parkietu porozmawiamy o tym, jak ten deficyt pracowników można zasypywać, ze szczególnym naciskiem na jedno z możliwych rozwiązań, mianowicie promowanie pracy w niepełnym wymiarze czasu. Kłania się Państwu Grzegorz Siemiończyk, zapraszam. A moim Państwa gościem jest pan Mariusz Zielonka, ekonomista z Konfederacji Lewiatan, który opublikował niedawno raport właśnie o pracy w niepełnym wymiarze czasu. Dzień dobry, panie Mariuszu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Z ostatnich danych, z ostatnich wyników badań aktywności ekonomicznej ludności, czyli tych ankietowych badań G U S dotyczących sytuacji na rynku pracy, wynika, że przeciętna liczba godzin przepracowanych w Polsce w głównym miejscu zatrudnienia w drugim kwartale tego roku wyniosła trzydzieści osiem i pół godziny, czyli niecałe czterdzieści godzin. Ten wskaźnik powoli, ale dosyć systematycznie maleje. Czy to jest świadectwo tego, że ta praca w niepełnym wymiarze czasu jednak się trochę popularyzuje?
Nie, absolutnie nie. I ten wskaźnik, który przytoczył pan redaktor, on pokazuje jedną z przyczyn, dlaczego ta praca w niepełnym wymiarze czasu pracy jest tak mało popularna. Ogólnie rzecz biorąc, czy historycznie patrząc, państwa postsowieckie, czy ściśle związane wtedy z, ze Związkiem Radzieckim, mają kulturę pracy pełnoetatową. Drugim czynnikiem, który wpływa na to, że w Polsce i w tych państwach wschodnich, nazwijmy to, praca na peł-, na, w niepełnym wymiarze czasu pracy tak naprawdę przynosi dużo mniejszy dochód i staje się nieopłacalna. I te czynniki powodują, że wskaźniki notowane w Polsce od wielu lat w zasadzie nie przekraczają sześciu procent. Gdy spojrzysz na to, w jaki sposób przez ostatnie trzynaście czy dwanaście lat kształtowały się te wskaźniki procentowego udziału pracowników w niepełnym wymiarze czasu pracy do ogółu pracujących, no to w Polsce nastąpił regres. W dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy o trzydzieści sześć procent więcej osób pracujących w niepełnym wymiarze czasu pracy niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I teraz mm, z przyczyn jeszcze można dołożyć jedną dodatkową, dlaczego tak się dzieje, ponieważ rządzącym w zasadzie nie zależy na tym. Nie mamy w polskim prawie, czy w kodeksie pracy, czy w ustawach dotyczących promocji zatrudnienia, nie ma rozwiązań, które by w sposób jednoznaczny promowały pracę w niepełnym wymiarze czasu pracy. Z tego, co ja wiem, toczą się dyskusje, dyskusje w Ministerstwie Rodziny o tym, żeby w jakikolwiek sposób próbować zachęcać osoby bierne, które zgłaszają się do urzędów pracy i im oferować możliwość zatrudnienia czy takiej pracy hybrydowej, zdalną, połączoną z niepełnym wymiarem czasem pracy. Co jednak w mojej ocenie nie przyniesie.
No,
Mhm.
Panie Mariuszu, zatrzymajmy się tutaj, trochę ten wątek rozbijmy na, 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 na drobniejsze elementy. Pan powiedział, że ten odsetek osób pracujących w niepełnym wymiarze czasu spada od dwa tysiące dziesiątego roku. Znaczy porównanie było do dwa tysiące dziesiątego roku, być może on spada już wcześniej. Natomiast to, to, to jest ciekawe w świetle tego, co pan powiedział, że ta, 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 ta powód małej popularności pracy w niepełnym wymiarze czasu jest historyczny, a tymczasem są jakieś bieżące czynniki, które powodują, że, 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 że mało, mało powszechne jest to rozwiązanie. Czy, do, czy dobrze rozumiem, te, te, czy dobrze interpretuję te dane?
I tak, i nie. Ta historia mimo wszystko nadal w nas bardzo mocno tkwi. Te dane bardziej bieżące, mówiące o wynagrodzeniach, bo jeśli podejmujemy pracę na, w niepełnym wymiarze czasu pracy, nasze wynagrodzenie będzie adekwatnie czy proporcjonalnie niższe, a przy tak hojnym systemie, mimo wszystko hojnym, chociaż w polskich realiach może się wydawać to dziwne przy tak wysokiej inflacji, nadal w hojnym systemie świadczeń prorodzinnych, no nie ma zachęty do tego, żeby w jakikolwiek sposób aktywizować osoby bierne, czyli takie, które na przykład zajmują się opieką nad dziećmi, czy zajmują się domem. W Polsce mamy ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa procent biernych osób, właśnie osoby, które są bierne z powodów opieki nad dziećmi. Ten system jest bardzo mocno połączony. On też wynika z kilku innych czynników, ale nawiązując do tego, co pan redaktor powiedział na samym początku, jest to element, którym, o którym możemy zawalczyć przy tak złych prognozach demograficznych. Czyli możemy zawalczyć. Mhm.
A jaki, właśnie jaki jest, jaki jest potencjał tego, jaki jest potencjał do aktywizacji, który wynika z tego, że, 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 że część osób biernych zawodowo mogłaby podjąć pracę w niepełnym wymiarze czasu? No bo z tych ludzi, których pan wspomniał, że na przykład, którzy, którzy nie, nie są bierni zawodowo z powodu opieki nad osobą bliską, być może część po prostu nie jest w stanie podjąć zatrudnienia z powodu tego, że nie mają co zrobić z dziećmi albo opiekują się ludźmi starszymi, z którymi też, nad którymi muszą się stale, stale opiekować.
My tutaj mówimy o, o zasobie kilku milionów osób, które mogłyby pracować czy zasilić polski rynek pracy, bo my mamy w tej chwili dwa wyjścia, jeśli chodzi o rynek pracy. Albo nastawiamy się na otwartą politykę migracyjną i ciągniemy brakujące ręce do pracy z, głównie ze wschodu, nie ukrywajmy, albo staramy się uwolnić ten potencjał, który mamy, czyli do dwóch, dwóch i pół miliona osób mogłoby znaleźć dodatkowe, czy zasilić rynek pracy, bo to nie chodzi o dodatkowe zatrudnienie. To są głównie kobiety i to są głównie osoby starsze. Musiały być spełnione dwa różne czynniki, żeby tak się stało. No pierwszym jest na pewno, czy głównym czynnikiem, który musiałby zaistnieć, to jest zainicjowanie takich zmian przez, przez rząd, bo jak widzimy, te wskaźniki osób, wskaźniki zatrudnienia osób starszych czy, czy kobiet, no nie napawają optymizmem, a rząd, czy nawet szerzej mówiąc Komisja Europejska od wielu, wielu lat prowadzi politykę, politykę mówienia o problemie, że należałoby go w jakikolwiek sposób rozwiązać.
Wspomniał Pan o tym, że jednym z powodów małej popularności pracy w niepełnym wymiarze czasu jest niski, generalnie dosyć niski poziom płacy, znaczy ludziom się po prostu nie opłaca pracować na mniej niż etat. To zresztą znajduje potwierdzenie w, w fakcie, że wśród tych krajów, gdzie odsetek osób pracujących w niepełnym wymiarze czasu jest niższy niż w Polsce, są wyłącznie kraje jeszcze uboższe czy mniej zamożne niż Polska, na przykład Węgry, Rumunia, Bułgaria i tak dalej. Teraz pytanie, czy czasem polityka bardzo szybkiego podnoszenia płacy minimalnej, która jest prowadzona w Polsce w ostatnich latach, sama tego problemu w jakiś sposób nie rozwiąże? Czy ona nie sprawi, że praca w niepełnym wymiarze czasu stanie się bardziej opłacalna i dzięki temu się zacznie upowszechniać?
To jest ciekawy wątek, szczególnie jeśli chodzi o płacę minimalną, trzeba było powiedzieć wprost, że to jest bardzo szybkie podnoszenie nie przynosi złych efektów w momencie dobrej koniunktury na, w gospodarce. I takie mieliśmy efekty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, częściowo w dwa tysiące dwudziestym trzecim również, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym czeka nas kolejna podwyżka podwójna płacy minimalnej. I prawdopodobnie przy tak słabych w tej chwili wskaźnikach makroekonomicznych możemy się spodziewać, że nastąpi pewna redukcja zatrudnienia, ponieważ pracownicy, którzy zarabiają płacę minimalną, a której wzrost w tym roku jest dwudziestoprocentowy, w przyszłym roku blisko dziewiętnastoprocentowy, Pracodawca jest w stanie przeliczyć wydajność czy produktywność takiego pracownika. I teraz nie wpłynie to w moim zdaniem na drugą stronę, na, na efekt podniesienia odsetka osób, które mogłyby podjąć pracę w niepełnym wymiarze czasu pracy. Chociaż ten wątek jest poruszony pośrednio w raporcie, ponieważ my postawiliśmy w Konfederacji Lewiatan taką dosyć śmiałą tezę i nawet trochę wbrew, wbrew reprezentowaniu pracodawców, mówiącą o tym, że ten niski odsetek pracy w niepełnym wymiarze czasu pracy w Polsce to jest wynik takiej quasi szarej strefy. Jeśli się przyjrzymy na branże, w których dominuje niepełny wymiar czasu pracy, to można powiedzieć, że jest to w jakiś sposób nawet ucieczka od pełnego zatrudnienia w celu redukcji kosztów pracy, z drugiej strony zapewnienia pracownikowi tego minimum, a z trzeciej strony ochrony przed ewentualnym wykryciem czy kontrolą. Więc paradoksalnie można by było stwierdzić, że podniesienie minimalnej i redukowanie zatrudnienia z powodu wysokich kosztów działalności, a koszty pracy są zaraz obok kosztów materiałów i surowców drugim co do wielkości kosztem działalności firm, no może spowodować nam wzrost niepełnego, wzrost odsetka osób w niepełnym wymiarze czasu pracy, ale
Tylko, tylko, że to, tylko, że to będzie, to będzie jakby wzrost odsetka, wzrost odsetka osób pracujących w niepełnym wymiarze pracy, ale trochę fikcyjny. Ci ludzie faktycznie będą pracować, to będą ci sami ludzie, którzy teraz pracują na etat, tylko oni będą mieli na papierze mniejszy wymiar e, e, czasu pracy, a resztę będą dostawali pod stołem.
może tak się, może tak się stać.
To w, to w krótkim terminie, no ale w, dru- w długim, w dłuższym terminie e, można by argumentować, że wzrost płacy minimalnej taki e, szybki jednak, bo, znaczy, bo on oczywiście ma negatywny wpływ na popyt na pracowników, ale z drugiej strony może być czynnikiem zachęcającym do zwiększenia podaży pracy e, przez pracowników. Tym bardziej, że ci ludzie, którzy są bierni zawodowo, to często są właśnie na przykład osoby albo starsze, albo z kolei studiujące, które prawdopodobnie w tej swojej pierwszej pracy albo w tej swojej pracy w niepełnym wymiarze czasu i tak mogą liczyć tylko na najniższe wynagrodzenie. Czy nie jest tak, że pomijając ten czynnik koniunkturalny, tego cyklu koniunkturalnego, jednak w dłuższym terminie to będzie sprzyjało popularyzacji pracy w niepełnym wymiarze czasu?
Nadal się nie zgodzę. E, oczywiście nasze społeczeństwo e, staje się coraz bardziej zamożne, można tak powiedzieć, gonimy Europę, ale znowu patrząc na dane i na to, jak szybko rosło średnie wynagrodzenie w ostatnich pięciu czy sześciu latach, no to nie widać tego ruchu w, w nagłej skłonności do podejmowania zatrudnienia. Wręcz w drugą stronę wrócę do tego świadczenia rodzinnego, mówimy tutaj o pięćset plus. Są badania, które w Polsce były przeprowadzane, które pokazują wręcz, że wprowadzenie tego świadczenia, czyli de facto subsydiowanie trochę pracy, spowodowało, że odpłynęło nam z rynku pracy kilkaset tysięcy, głównie niestety kobiet. Więc efekt, żeby zniwelować ten efekt, to wynagrodzenie naprawdę musiałoby bardzo, bardzo szybko rosnąć. I teraz kolejny efekt. Mimo tego, że wynagrodzenie nam rośnie i to rośnie nam w skali dwucyfrowej, bo te dynamiki wynagrodzeń to dziesięć, dwanaście, trzynaście procent rok do roku, co miesiąc są odnotowywane, to trzeba pamiętać o tym, że przynajmniej od połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku te płace realne, patrząc na całą gospodarkę, nie tylko na, na duże i średnie przedsiębiorstwa, no realnie Polacy tracą, czyli stać nas na coraz mniej, mimo tego, że zarabiamy coraz więcej.
Wróćmy do wątku, który pan poruszył na samym początku, mianowicie jakichś pomysłach rządu na to, jak tę pracę w niepełnym wymiarze czasu spopularyzować i tym samym zwiększyć podaż pracowników. Jakie tam pomysły są dyskutowane i, i, i dlaczego, jak pan powiedział, nie sądzi pan, że one będą skuteczne?
Z tego co wiem, są, jest, czy był, jest w zasadzie, wpadł gdzieś w maszynkę administracyjną projekt ustawy, która zmieniałaby całkowicie funkcjonowanie urzędów pracy i też aktywizacji i zadań urzędów pracy. Tam był, jeśli dobrze pamiętam, odpowiedni artykuł, który mówił o tym, że osoby, które chcą wrócić na rynek pracy po urodzeniu dziecka, mogą, mogą się zatrudnić w niepełnym wymiarze czasu pracy w połączeniu z pracą zdalną u pracodawcy i pracodawca również będzie miał z tego tytułu benefity połączone wraz właśnie z wysokością wynagrodzenia minimalnego. Ta ustawa w tej chwili gdzieś jest w jakichś konsultacjach, ona trafiła na biurka partnerów społecznych w zasadzie ponad rok temu do konsultacji i nic się z tym nie zadziało. Innymi słowy, my jako Konfederacja możemy mieć pomysły na to, jak, jak tę pracę w niepełnym wymiarze czasu pracy można popularyzować, ale absolutnie nie ma po pierwsze woli ze strony rządu. Patrząc na rynek pracy, który w tej chwili mamy, gdzie mamy historycznie niskie stopy bezrobocia, Nie ma skłonności, bo i można powiedzieć po co, do tego, żeby aktywizować więcej osób i to jeszcze w niepełnym wymiarze czasu pracy. To już lepiej aktywizować osoby do pełnego zatrudnienia, bo tych rąk do pracy będzie nam co roku brakować, więc nie ma takiej woli i prawdopodobnie te pomysły, które Konfederacja Lewiatan przedstawiła w tym raporcie, czyli między innymi aktywizacja osób starszych wraz z poprawą ich stanu zdrowia, czy też jednocześnie skrócenie okresu ochronnego, tutaj się pewnie za chwilę by związki zawodowe dosyć mocno odezwały, skrócenie tego czteroletniego okresu ochronnego dla osób starszych, no mogłoby spowodować to, że więcej tych osób byłoby skłonnych do tego, żeby, żeby podjąć zatrudnienie.
To wyjaśnijmy jedną sprawę, bo ja, ja zrozumiałem, że pan na początku powiedział, że, że, że rząd ma jakieś pomysły na to, ale te pomysły nie są dobre. A tymczasem pan powiedział, że to Konfederacja Lewiatan ma pewne pomysły, czy też które zostały zgłoszone i są dyskutowane, jest projekt ustawy, ale nie ma zainteresowania, żeby je realizować.
Nie, to jakby czyszcząc sytuację, rząd przygotował jakiś czas temu ustawę, która miała zmieniać rynek pracy i w tej ustawie zawarł elementy, które zmieniały rynek pracy w taki sposób, że miały aktywizować osoby bierne, w tym kobiety. Jednym z pomysłów w tej ustawie między innymi była aktywizacja właśnie poprzez pracę hybrydową połączoną z niepełnym wymiarem czasu pracy. Ta ustawa gdzieś zaginęła, nie jest jasne, na jakim ona jest etapie i nie ma w tej chwili, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo, żeby były jakiekolwiek prace, które miałyby jakikolwiek element zachęcający do podjęcia pracy w niepełnym wymiarze czasu pracy. Jednocześnie zajęliśmy się tym tematem Konfederacji Lewiatan i po przeanalizowaniu danych, między innymi Rostatu i GUS-u, wyszło nam, że, to są, że grupa kobiet i grupa osób starszych to są dwa potencjalne, dwie potencjalne grupy osób, które mogłyby spowodować, że ten odsetek osób w niepełnym wymiarze czasu pracy nam wzrośnie.
Panie Mariuszu, ostatnie pytanie. Czy te pomysły, które w jakiś sposób poprawiałyby opłacalność zatrudniania pracowników w niepełnym wymiarze czasu z perspektywy pracodawców, czy one nie miałyby takiego skutku ubocznego, że właśnie zachęcałyby, żeby zachęcać ludzi do niepełny etat, a resztę im płacić pod stołem?
Jeśli <laughs> to jest pytanie już z pogranicza etyki samych ludzi niż, niż pracodawca, pracownik. Nie da się wykluczyć, tworząc rozwiązania prawne, nie da się wykluczyć tak zwanej patologii. Zapewne część osób, które jakby wprowadzić te rozwiązania zachęcające do niepełnego wymiaru czasu pracy, zapewne część osób, jak przy każdym innym rozwiązaniu prawnym, próbowałaby je wykorzystać w sposób nieprzeznaczony do tego. Proszę pamiętać o tym, że ten odsetek osób w niepełnym wymiarze czasu pracy to jest około pięć przecinek cztery procent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. My nie mówimy tutaj obecnie o bardzo szerokim wykorzystaniu tego niepełnego wymiaru czasu pracy. Co więcej, nawet sama Komisja Europejska zmieniła już narrację. Jeszcze kilka lat temu zachęcała każde państwo do zwiększenia odsetka osób pracujących w niepełnym wymiarze czasu pracy, widząc same korzyści tego rozwiązania. W tej chwili narracja idzie w kierunku zwiększajmy, ale dbajmy bardzo o to, żeby różnice między kobietami a mężczyznami, a w całej Unii, w Polsce również, są ogromne różnice w tym, kto pracuje w niepełnym wymiarze czasu pracy i zdecydowanie większa liczba jest to kobiet. Więc ta narracja się zmienia, no i zmienia się w takim kierunku, że, że nawet w przypadku na przykład takiej Holandii, która ma pięćdziesięcioprocentowy wymiar, pięćdziesięcioprocentowy udział w niepełnym wymiarze czasu pracy, w tej chwili rząd Holandii mówi: przystopujmy, bo to może powodować dużo większe problemy w przyszłości, zajmijmy się niwelowaniem różnic między płciami. Konkludując, wydaje mi się, że wprowadzenie rozwiązań sprzyjających niepełnemu wymiarowi czasu pracy, gdyby rząd takich chciał się podjąć, nie powinno powodować znaczącej skali patologii na rynku pracy w postaci wykorzystywania nielegalnego tego instrumentu. Kto chciał go wykorzystywać w sposób nielegalny, nazwijmy to, albo z ominięciem przepisów prawa, już go wykorzystuje, więc tutaj zachęcenie nie, nie, raczej nie spowodowałoby zwiększenia odsetka osób, które by popadły w tą quasi szarą strefę.
Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był pan Mariusz Zielonka, ekspert ekonomiczny w Konfederacji Lewiatan.
Dziękuję bardzo.